Wiele osób myśli, że skoro po śmierci bliskiej osoby nie został żaden spadek, to nie ma też mowy o zachowku. To błąd. Zachowek to nie spadek, to określona kwota pieniędzy. Jeżeli spadkodawca jeszcze za życia rozdał cały majątek w darowiznach, na przykład dom jednej córce, pole drugiej, a ktoś został całkowicie pominięty, to nadal możesz mieć prawo do zachowku. Bo darowizny zlicza się do tak zwanego substratu zachowku, a to oznacza, że nawet jeśli formalnie nic nie zostało, ty wciąż możesz domagać się pieniędzy. W takich sprawach warto sprawdzić, co i komu zostało przekazane i nie zakładać, że skoro nie ma testamentu ani majątku, to temat jest zamknięty. Nie wiesz, jak to sprawdzić? Moja kancelaria specjalizuje się w sprawach spadkowych i zachowku. Pomagamy klientom z całej Polski również na etapie analizy dokumentów. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu. A jeżeli chcesz lepiej zrozumieć, co Ci się należy po śmierci bliskiej osoby, zaobserwuj ten kanał. Tu mówimy o prawie w sposób prosty, praktyczny i życiowy.